Cześć! Znajdujemy się w przepięknej kapliczce wśród gór z przepięknym widokiem i może to zbliża nas trochę do sceny z dzisiejszej Ewangelii, która ma miejsce blisko świątyni. Spotykamy tam wdowę, która wrzuca maleńki pierścionek, raptem jeden grosz. Wdowa jest w ciężkiej sytuacji materialnej, a jednak ona jest wyłowiona przez Jezusa. Ona, która daje tym małym pieniążkiem dużo, dużo więcej. Jezus mówi, że dała całe swoje życie. Jezus widzi ją najbardziej. Nie tych, którzy dają coś, co im zbywa, ale tych, którzy dają Mu wszystko. I tutaj Ewangelia ma takie dwie ścieżki dla mnie do rozmyślania. Jeden może taki nietypowy, związany bezpośrednio z pieniędzmi. Widzimy, że pieniądz nie oddaje wartości tego, co daje ta wdowa. Nie oddaje. Ona wrzuca najmniej, oczywiście ktoś mógł powiedzieć, odnieść się do krańcowych kosztów i korzyści, ale zostawmy to na boku. Daje najmniej, a jednocześnie najwięcej, czyli pieniądz nie oddaje wartości tego. Czy jesteśmy zatem w stanie tak żyć, żeby ten pieniądz jakby nie przesłaniał nam prawdziwych wartości w życiu? Czy jesteśmy w stanie wybierać zawód, który może nie przynosi nam dużo pieniędzy, ale możemy zrealizować to, co dostaliśmy, czym zostaliśmy obdarzeni, naszymi talentami podzielić się, tym, co uznajemy za wartościowe, co sprawia nam radość? Czy raczej zorientujemy się na coś, co jest może bardziej łudne i zwodnicze? Oczywiście można to inaczej przeznaczyć, ale tak symbolicznie o tym wspominam, albo o pieniądzach. Czy kupujemy coś, co kosztuje mniej, czy wybieramy coś, co bardziej odpowiada temu, co uważamy za wartościowe i dobre? Czy kupujemy tańsze, ale działające na szkodę środowiska, albo na przykład wykorzystujące pracę niewolniczą, albo zwracamy raczej na to uwagę, żeby właśnie kupić, nawet zapłacić więcej. No właśnie, to jest jeden może niewygodny aspekt życiowy, ale dosyć ważny w tej Ewangelii, a drugi to duchowy. Danie Bogu wszystkiego to oznacza chyba zaproszenie Go do tych miejsc w życiu, które są dla nas najważniejsze, mają największą wartość. Wartość największą. Czyli być może to nie chodzi o poświęcenie Bogu tego, co zbywa, może tylko tego czasu w niedzielę na mszy, czy Bogu dać tylko to, co w pewnych okolicznościach i miejscach, ale zaprosić Go do tych najważniejszych relacji w życiu. Relacji właśnie miłości, relacji przyjaźni, Czy właśnie na przykład wolnego czasu. Czy ten czas jest pełen Niego, czy dajemy tutaj przestrzeń na Jego działanie? Oczywiście najlepiej byłoby dać wszystko i wszystko przepełnić Jego obecnością, ale ponieważ to trudne, to warto się zastanowić, który z tych czasów. No właśnie, to takie dwie refleksje mi się pojawiły, podzieliłam się, podziel się ze mną także. Cześć!